Jeśli Adam i Ewa byli pierwszymi ludźmi, jak to możliwe, że Kain miał żonę? Skąd ona się wzięła? Czy istniało inne ludzkość? Te pytania od wieków intrygują zarówno wierzących, jak i badaczy, pozostawiając tajemnicę bez jednoznacznej odpowiedzi w tekście biblijnym. Księga Rodzaju wspomina, że Kain znalazł żonę i miał dzieci, lecz nie wyjaśnia, skąd pochodziła jego małżonka. Ta zagadka doprowadziła do różnych interpretacji i teorii, które kwestionują naszą tradycyjną perspektywę na historię biblijną. Dziś zanurzymy się w świętym przekazie, aby znaleźć odpowiedzi. Pozostań z nami do końca, aby odkryć ukrytą prawdę zawartą w Piśmie Świętym. Historia Kaina i pierwsze morderstwo. Kain i Abel byli pierworodnymi synami Adama i Ewy. Abel poświęcił się hodowli owiec, podczas gdy Kain zajmował się uprawą ziemi. Obydwaj składali ofiary Bogu, lecz tylko dar Abla został przyjęty. Owładnięty zazdrością i gniewem Kain postanowił pozbawić życia swojego brata. W akcie, który na zawsze naznaczył ludzkość tragedią, Kain wyprowadził Abla na pole i zamordował go. Ten dramatyczny moment symbolizował początek przemocy w świecie, będący echem nieposłuszeństwa, jakie rozpoczęło się już wcześniej w ogrodzie Eden. Bóg zwrócił się do Kaina pytaniem: gdzie jest twój brat Abel? Na co Kain z chłodnym dystansem odpowiedział: czyż jestem stróżem brata mego? Rodzaju cztery dziewięć. Widząc ciężar jego grzechu, Bóg nałożył na niego klątwę. Ziemia miała już nigdy nie rodzić mu plonów, a on sam stał się tułaczem bez stałego miejsca na ziemi. Kara była natychmiastowa i surowa. Zrozpaczony Kain wołał: zbyt wielka jest moja kara, bym mógł ją znieść. Każdy, kto mnie spotka, zabije mnie. Rodzaju cztery, trzynaście, czternaście. I tutaj pojawia się zagadkowa kwestia. Jeśli na świecie istniała tylko jego rodzina, to kto mógłby go zabić? To pytanie prowadzi nas do kolejnej części, w której zgłębimy tę pozorną sprzeczność. Kogo obawiał się Kain, skoro istniała tylko jego rodzina? Świadomy swojego losu, Kain wyraził obawę, że zostanie zabity. Ale przez kogo? Jeśli jedynymi ludźmi byli jego rodzice, to kto jeszcze mógł zamieszkiwać ziemię? Ten dylemat przyczynił się do narodzin wielu teorii.
Niektórzy uważają, że Kain miał na myśli swoich przyszłych bratanków i potomków, którzy po poznaniu jego zbrodni pragnęliby go pomścić. Niektórzy twierdzą, że Księga Rodzaju nie zawiera wszystkich szczegółów i że Adam oraz Ewa, żyjąc przez wieki, mogli mieć wielu innych synów i wnuków. Werset w Rodzaju pięć pięć wspomina, że Adam dożył dziewięciuset trzydziestu lat. W tak długim czasie mógł spłodzić liczne potomstwo, które rozprzestrzeniło się po ziemi. Aby zapobiec jego śmierci, Bóg naznaczył Kaina znakiem, zapewniając mu ochronę. Każdy, kto by zabił Kaina, poniesie siedmiokrotną karę. Rodzaju cztery piętnaście. Ten boski akt zapobiegł dalszemu pogrążeniu się ludzkości w przemocy, już na jej wczesnym etapie istnienia. Jednak ta tajemnica na tym się nie kończy. Kain po swoim wygnaniu znalazł żonę. Skąd ona się wzięła? To kluczowe pytanie, które teraz zgłębimy. Kim była żona Kaina? Biblijny zapis mówi nam, że Kain po swoim wygnaniu osiedlił się w krainie Nod, na wschód od Edenu. Tam poznał swoją żonę, a ona poczęła i urodziła Henocha. Rodzaju cztery siedemnaście. Ale kim była ta kobieta? Biblia nie podaje jej pochodzenia, pozostawiając miejsce na różne interpretacje. Najczęściej akceptowane wyjaśnienie głosi, że Kain poślubił swoją siostrę lub siostrzenicę. Rodzaju pięć cztery informuje nas, że Adam żył osiemset lat po spłodzeniu Seta i miał synów oraz córki. Sugeruje to, że rodzina Adama i Ewy była znacznie większa niż opisuje to podstawowy przekaz. W tamtych czasach małżeństwa między rodzeństwem były biologiczną koniecznością do rozprzestrzeniania się ludzkości. W przeciwieństwie do późniejszych epok nie istniały żadne ograniczenia dotyczące takich związków. Dopiero prawo mojżeszowe zakazało kazirodztwa, Kapłańska osiemnaście dziewięć. Odpowiedź na to pytanie wydaje się więc jasna. Kain poślubił kogoś ze swojej rodziny, co było normą w początkowych dniach ludzkości. Jednak to prowadzi nas do kolejnej intrygującej kwestii. Czy poza potomstwem Adama i Ewy mogli istnieć inni ludzie? Czy mogła istnieć inna ludzkość? Niektórzy badacze rozważali możliwość, że Bóg stworzył więcej ludzi poza Adamem i Ewą. Ta teoria opiera się na interpretacji wersetu Rodzaju jeden dwadzieścia siedem. Mężczyzną i kobietą ich stworzył.
Zwolennicy tej hipotezy argumentują, że Biblia nie stwierdza jednoznacznie, że Adam i Ewa byli jedynymi pierwotnymi ludźmi. Możliwe, że istniały inne społeczności, które nie zostały wspomniane w narracji skoncentrowanej na Adamie i jego potomkach. Ponadto archeologia ujawniła istnienie starożytnych cywilizacji, które wydają się rozwijać równolegle do okresu, w którym mieli żyć Adam i Ewa. Czy możliwe, że historia ludzkości jest bardziej złożona niż sobie wyobrażamy? Jednak większość tradycyjnych interpretacji utrzymuje, że wszyscy ludzie wywodzą się od Adama i Ewy. Biblia podkreśla ich rolę jako pierwszych rodziców ludzkości i chociaż nie wspomina szczegółowo każdego potomka, jasno wskazuje, że ich ród rozprzestrzenił się szeroko. Niezależnie od tego, pewne jest, że żona Kaina była częścią ludzkości swoich czasów, zapewniając kontynuację jego potomstwa. Ewolucja praw dotyczących małżeństwa w czasach Kaina, związki między rodzeństwem lub bliskimi krewnymi były nieuniknione i nie były zabronione. Jednak z biegiem lat Bóg ustanowił prawa mające na celu zapobieganie takim małżeństwom. Prawo mojżeszowe przekazane wieki później wprowadziło wyraźne ograniczenia. Nie odkryjesz nagości swojej siostry, córki twego ojca lub córki twojej matki. Kapłańska osiemnaście dziewięć. Dlaczego więc to zakazanie pojawiło się później? Z biegiem czasu mutacje genetyczne i ryzyko chorób dziedzicznych stały się coraz bardziej widoczne. Bóg w swojej mądrości chronił swój lud, ustanawiając zasady mające na celu zachowanie zdrowia i moralności. Zasady zmieniały się w miarę rozwoju i różnicowania ludzkości. W czasach Kaina kazirodztwo nie było ani problemem moralnym, ani biologicznym, lecz w późniejszych epokach stało się praktyką nie do zaakceptowania. Pokazuje to, że Bóg prowadzi ludzkość zgodnie z jej potrzebami, dostosowując prawa do każdego etapu jej rozwoju. Historia Kaina i jego żony uczy nas, że Biblia jest księgą pełną tajemnic, ale także głębokich prawd. Opowieść o Kainie nie dotyczy tylko jego żony, lecz także konsekwencji grzechu i Bożego miłosierdzia. Pomimo swojej zbrodni, Kain nie został całkowicie opuszczony przez Boga. Znak, który mu dał, był zarówno karą, jak i ochroną, pokazując nam, że nawet w sprawiedliwości jest miejsce na współczucie. Izajasz pięćdziesiąt pięć osiem. Każda historia biblijna niesie przesłanie. Opowieść o Kainie przypomina nam, że nasze decyzje mają konsekwencje, ale zawsze istnieje możliwość odkupienia. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aktywować dzwonka powiadomień i zostawić nam polubienia.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.